Od gracza z Inville, z Inv3L. Gracz o niku Krubeligo zagra bitewkę kranem naprawdę taką, no, mocną, mocną. Z jednej strony szybko wiem dlaczego. Pierwszym powodem, dlaczego ta bitwa jest tak dobra, jest oczywiście mapa. Jedna z najlepszych możliwych. Tylko Westfield chyba byłby tutaj porównywalny. Na Lakeville'u macie przecież niesamowite pozycje do gry na wieżyczkę na linii 1-2. Do tego mamy losowanie na ósemki i po trzecie rywale nie mają żadnego przygiętego czołgu typu R czy Chieftain, więc rywale mają słabe czołgi, są niskie tiery, dobra mapa, powiedziałbym tylko, że problemem może być ta liczba art. Pierwszy strzał nie wchodzi, drugi powinien wejść, też nie wchodzi i trzeci dopiero przebija. No, słaby pierwszy magazynek, ale bohater się rozkręca. Dajmy mu czas. Mojsien wykazuje się zerową wiedzą o grze. Wychyla się na Kranwagna, który gra na wieżę. Trzeba być totalnym, totalnym, totalnym pociszem, żeby tak grać. Nikt inteligentny nie będzie grał na krana na wieżę, tylko się schowa i zmusi go do wyjechania i odsłonienia swojego kadłuba. Bohater wykorzystuje idiotyzm przeciwnika i robi mu teraz dwa strzały, a trzeci jest w drodze. Trzy pociski z magazynka bez problemu tutaj weszły w Mojsiena, który nic nie wie o tej grze. Podobne zdanie można mieć o naszym Liberté, który jest teraz bokiem, był bokiem do Baczatynki 12 ton i do Centuriona X. Jego żywot był niezwykle krótki, ale czego się można było spodziewać po po prostu takim wychyleniu. Mojsien dostaje po garnku raz, leci drugi pocisk, wchodzi trzeci strzał, pójdzie prawdopodobnie w lywę, ale że lywę jest dobrze ustawione, dużo lepiej niż Mojsien, to już to nie weszło. Niestety ten strzał był słabszy, no. Siami Hooker, witam ciebie serdecznie. Oj, garnek niestety nie weszło. O, weszło, nice. Bokiem do lywę byłeś, ale dobra, git. Jedno jest pewne po tej bitwie, że nie grałem Mojsienem na Kranwagna na wieżę. <laughs> Grający. Ha, Centurion tutaj. Arta, o. A i tak ma o 100 tylko damage'a.
Bokiem Lewe, nice. O, teraz Lewe popełnia błąd poważny. Ale Centurion, Jezu! Nigdy nie wolno wychylać tutaj, w tym miejscu zawsze stoją te deki czy inne dziadostwa. Ale Centurion tutaj się ulał pięknie. To jest świetna wiadomość dla ciebie, ponieważ gdy Centurion był na górze po lewej stronie, uniemożliwiał ci bezpieczne granie na Lywę. Teraz masz komfort, że nikt cię nie blokuje od lewej strony tak bardzo jak wcześniej. Teraz tylko Jagdtiger jest takim blokującym pojazdem. No ale nie przebijesz Lywę pod tym kątem. On jest dobrze ustawiony, to nie jest głupi gość. Akurat ten Lywę trochę w tej bitwie ogarnia. No jak na bitwę, gdzie zobaczymy ponad 10 tysięcy uszkodzeń, początek jest dość słaby. 5 minut i tylko 3000. Początek nie zapowiada niczego nadzwyczajnego w tej bitwie, krótko mówiąc. O, taki słaby strzał. No słaby, no a kurde dobry. Dzisiaj Szysza nie będę grał już bitewek na pewno, wiesz, ja już jestem bardzo, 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 bardzo zmęczony. Jutro, jutro. Też jest dzień. Moim ulubionym czołgiem na pewno nie jest T-54 Mod 1 Michalos, nie lubię tego czołgu za bardzo. Ale wbiłem nim kiedyś medal Kołobanowa. Siema Norbert Misek. Bardzo komfortowe w tej sytuacji jest to, że rywale czują się pewnie dzięki przewadze liczebnej i tak wychylają na ciebie. Oj, Skorpion będzie żałował tej decyzji, oj. Skoda wcale nie lepsza. Ha.
Ładnie. Ładnie. Nice. Trzy dobre strzały. Najważniejsze jest teraz zniszczenie Rinoceronte, ponieważ na lewe jeszcze przyjdzie czas. Raz. A i sojusznik! Kurna, nie zabijesz dwóch teraz. Tylko jednego, no właśnie, do dupy. WZ strzelił. Ładujesz jeden pocisk, zdajesz sobie z tego sprawę. Nie wiem, czy kolega się zestresował, czy co. O, zmienia na APCR-y. Sam na czterech. Jadąc po lwa, na pewno narażamy się na artę. Jest tak, że pewnie lwy osłaniane przez Jagdtigera. Ale pięknie, Jagdtiger, pięknie, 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 pięknie. Lwę też jest do... Trafisz, trafisz, trafisz. Ajajaj. Ładujesz jeden pocisk, uważaj z tymi pociskami. Jagdtiger ma na ciebie bicie, Jagdtiger ma na ciebie bicie chyba. Uuu, nie miał. A wydawało się, że ma. Masz ich teoretycznie na jeden dobry magazynek. Raz. Rykoszet! Ależ nie fart w tej sytuacji. Co? Co? Giniesz. Oni cię nie zabili. Artę masz na tupie. Zginiesz. No musisz zginąć. Limit szczęścia wyczerpany do końca życia.
To, co tu zobaczyłem. Jeszcze jak ta arta mu jechała na dupę. Prawie się utopiłeś jeszcze. Jest. Lol. A na koniec jeszcze zginął od Baboka. Po tym wszystkim, kurna. Po tym wszystkim zginąć jeszcze od Baboka. Serce złamane. Płacz, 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 tylko płacz. Idź pan. Wkurzyłeś się tą bitwą. Ja bym się też wkurzył strasznie. Lechita.